Wspaniale. Przede wszystkim bardzo Wam dziękuję za zaproszenie. To rzeczywiście jest taki szalony dzień, bo mam wrażenie, że dzisiaj mamy takie poprawiny po Dniu Edukacji Narodowej i po tym wczorajszym dniu jest dzisiaj mnóstwo okazji do rozmawiania o szkole, o edukacji. I myślę, że jestem tutaj zaproszona głównie dlatego, że rzeczywiście napisałam tę książkę, o której przed chwilą mówiłyście, czyli Young Power, trzydzieści historii o tym, jak młodzi zmieniają świat, i jednym z bohaterem tej książki jest Janek Gawroński, który wiem, że dzisiaj już przed Wami występował. I to wszystko sprawia, że połączył nas taki łańcuch dobrych ludzi, a ja dzisiaj jestem tutaj z Wami, siedząc w Warszawie. I zazwyczaj opowiadam o pasjach innych osób, o pasjach bohaterów i bohaterek mojej książki, ale przygotowując się do tego wystąpienia przed Wami, odkryłam, że to tak naprawdę bardzo ważne, żeby, żebym Wam opowiedziała o, o swoich pasjach, bo wtedy lepiej zrozumiecie, dlaczego ta książka powstała i co w niej było dla mnie ważne. I nie chodzi wcale o to, żebyście wszyscy tę książkę przeczytali, tylko żebyście chcieli poznać jej bohaterów, a mnie tylko trochę przy okazji. Przy okazji dlatego, że to są rzeczy, o których zazwyczaj nie opowiadam. Tak jak zostałam przedstawiona, jestem dziennikarką, specjalizuję się w edukacji, zwykle możecie mnie zobaczyć na antenie T V N dwadzieścia cztery, czasem z moim pieskiem Rysią, albo przeczytać moje teksty w portalu. Ale nie opowiadam o tym, co robiłam sama, kiedy byłam dzieckiem. A byłam takim dzieckiem, które podobno dostarczało wielu radości swoim rodzicom, ale mówię podobno, dlatego że z perspektywy czasu, kiedy pomyślę o tych wszystkich rzeczach, które robiłam, to myślę, że dostarczałam im też sporo wyzwań. Dlatego, że byłam dzieckiem, które musiało i chciało i nawet kiedy świat był przeciw, wszystkiego spróbować. O wszystkim przekonać się na własnej skórze, o wszystko zapytać i wszystkich zirytować na koniec. Czasem w czasie spotkań autorskich wspominam taką scenę z, nie wiem, może trzeciej klasy szkoły podstawowej, kiedy moja mama wróciła do domu z zebrania rodziców niemalże płacząc i mówiąc: Justyna, ja cię bardzo, bardzo proszę, ty się już do niczego nie zgłaszaj, bo oni wszyscy myślą, że ja cię zmuszam.
Żebyście zrozumieli, jak szerokie było spektrum tych zgłoszeń, to opowiem Wam o kilku konkursach, w których brałam wtedy udział. Z wielką radością zgłosiłam się do konkursu wiedzy o Janie Pawle drugim. Z równie wielkim optymizmem uznałam, że będę ekspertką od Józefa Wybickiego, który był patronem mojej szkoły. Wszystkie konkursy gimnastyczne, w tym najdłuższe kręcenie hula hop, to była moja specjalność. Ale myślę, że domową czarę goryczy przelałam, kiedy zgłosiłam się do dyktanda, a byłam naprawdę bardzo zła z ortografii. No, dlatego czarę goryczy, dlatego że to moja mama potem musiała słuchać tych wszystkich pytań i na nie odpowiadać i śledzić, jak to jest, kiedy jej dziecko jako ulubioną lekturę, za ulubioną swoją lekturę uważa słownik ortograficzny. Jestem też tym dzieckiem, które uważało, że nie ma lepszej książki w domu niż encyklopedia i koniecznie chciało przeczytać wszystkie zawarte w niej hasła, oraz to dziecko, które marzyło o tym, że kiedyś w tej encyklopedii będzie. Dlatego bardzo szeroko się uśmiecham, kiedy ktoś mówi, tak jak dzisiaj dziewczyny, że można o mnie przeczytać na Wikipedii, bo to oznacza, że jedno z moich marzeń się spełniło. Mówię o tym wszystkim, dlatego że myślę, że w jakimś sensie jestem żywym przykładem na to, że pasja to jest coś, co może nas rozwijać, ale to nie jest coś jak iskra Boża, co odkrywamy od razu za pierwszym razem, wtedy, kiedy tylko wejdziemy na salę treningową albo do pracowni chemicznej. To nie jest często coś, co od razu się udaje i coś, w czym jesteśmy najlepsi. Myślę, że moją największą życiową pasją dzisiaj jest edukacja, ale przez wiele, wiele lat był nią taniec towarzyski. Taniec towarzyski, który zaczęłam trenować bardzo, bardzo przypadkowo. Jestem osobą z małego miasteczka, z niespełna siedmiotysięcznej Witnicy w województwie lubuskim i w tym małym miasteczku można było chodzić na zajęcia dodatkowe w szkole, można było być harcerzem, harcerką. Wytrzymałam dwa dni, niestety okazało się, że wymaga to większej koncentracji i dyscypliny niż wtedy w sobie miałam. Dzisiaj myślę, że za szybko się poddałam i bardzo żałuję, bo znam wielu harcerzy, których niezwykle szanuję. Uważam, że to jedna z najlepszych form nauki, jakie można mieć w Polsce, ale nie o harcerstwie, tylko o tańcu mowa. Zastanawiacie się pewnie, jak w tych wszystkich zajęciach nagle w tej mojej małej miejscowości pojawił się właśnie taniec towarzyski. Taka dzisiaj już znana i, i lubiana dyscyplina, bo można było oglądać, można nadal oglądać tancerzy w telewizji, wtedy jednak dosyć niszowa i niespecjalnie popularna.
No, kolejny przypadek. Witnica znajduje się jakieś dwadzieścia pięć kilometrów od Gorzowa Wielkopolskiego i kiedyś na pokaz do mojej szkoły podstawowej przyjechali tancerze i między trzecią a czwartą lekcją zrobili pokaz tańca, taki wiecie, na sali gimnastycznej, gdzie każdy może przyjść i po-, podziwiać. No i wróciłam do domu i powiedziałam mojej mamie, że od poniedziałku zapisuję się na tańce. Pewnie nie byłoby w tym nic dziwnego, bo już słyszeliście o tym, że muszę próbować różnych rzeczy i że wszystko mi się podoba i wydaje mi się ekscytujące. No, był jednak jeden mankament. Ja się totalnie nie nadawałam do tańca towarzyskiego. To znaczy, mam świetne poczucie rytmu, podobno. Bardzo lubiłam śpiewać, chociaż nie umiem. Gram tylko na nerwach, nie umiem grać na żadnym instrumencie. No ale tym największym przeciwwskazaniem do tego, żebym trenowała taniec, była, były wady, które posiadam, czyli płaskokoślawość, to w praktyce oznacza, że chodzę tak do środka, i skolioza, czyli skrzywienie kręgosłupa. Żadna z tych rzeczy nie jest wymarzonym, wymarzoną cechą tancerki jakiejkolwiek, tańca towarzyskiego już tym bardziej. Więc moje początki z tańcem to były tak naprawdę korektywy z W F u. Kojarzycie takie te wszystkie ćwiczenia, które trzeba wykonywać przy drabinkach albo chwytać palcami od stóp woreczki z ziarenkami. No to dla mnie tańce były drugi raz tym samym. Rezygnowałam średnio raz na dwa tygodnie. Przychodziłam z płaczem do domu i mówiłam mojej mamie, że ja już nie chcę. I ona oddychała z ulgą i myślała, och, dobra, okej, odpuściła właśnie kolejne zajęcia. No tylko że to było w poniedziałek, a w środę wracałam i mówiłam, no mamo, jak to, pakujmy się, muszę iść przecież na tańce. Byłam wtedy w trzeciej klasie podstawówki. Tego zapału starczyło mi, starczy mi go na zawsze. Trenowałam sportowo taniec towarzyski, biorąc udział w turniejach, a w międzyczasie słyszę, słysząc Justyna głowa, Justyna plecy, Justyna stopy, Justyna jeszcze raz. Nigdy nie słyszałam Justyna nie do rytmu, więc to mnie motywowało. Do klasy maturalnej startowałam, trenowałam. Udało mi się mimo tych przeciwności zdobyć tytuł mistrzyni województwa lubuskiego w swojej kategorii więcej niż raz, co było wielką nagrodą, wielką motywacją. A kiedy przyjechałam do Poznania na studia, zupełnie niezwiązane ze sportem, dlatego że wybrałam studia ekonomiczne, zdecydowałam, że bardzo chciałabym dalej coś robić z tańcem i że już nigdy nie będę w tym tańcu mistrzynią olimpijską, nigdy nie przekroczę pewnych swoich przeciwności, które ma mój organizm, ale też nie jestem po prostu aż tak dobra. Za to bardzo lubię tego uczyć. To, że lubię uczyć, odkryłam w maturalnej klasie, prowadziłam wtedy zajęcia dla dzieci w Domu Kultury w Witnicy. Ja miałam osiemnaście lat, moi kursanci mieli lat sześć. Dzisiaj wszyscy są już dorośli i nieustannie mnie to zadziwia.
Um, I stwierdziłam, że taniec jest tym, co może spełni, połączyć spełnienie dwóch moich marzeń. Mogę nadal tańczyć, nadal się rozwijać w tej dziedzinie, a przy okazji spełnić marzenie o tym, żeby być nauczycielką. Bo tak, w podstawówce chciałam być nauczycielką, najlepiej matematyki. A potem odkryłam, że to nie do końca dla mnie, ale że te dwie rzeczy można się połą- że można te dwie rzeczy połączyć. Uczę do dziś. W tej chwili mam przerwę, bo pandemia trochę to utrudnia, ale od wielu lat mam przynajmniej zajęcia z jedną grupą w tygodniu i to jest coś, co daje mi wielką radość. I odkryłam, że jestem w stanie nauczyć każdego. Mam w sobie pokłady cierpliwości, które kiedyś mieli do mnie moi rodzice i nauczyciele, kiedy ciągle zmieniałam zdanie, ciągle gadałam i ciągle pytałam, a dlaczego? I ten przydługi wstęp o tym, jak to było z moimi pasjami, jest tak naprawdę dla mnie podstawą, dlaczego napisałam książkę. W tej książce znajdziecie trzydzieścioro, a tak naprawdę wiele więcej, dlatego że to jest trzydzieści jeden historii, a za niektórymi z nich stoi kilka osób. Ludzi, który, którzy też znaleźli swoją pasję, którzy znaleźli ten swój taniec towarzyski i znaleźli przestrzeń do tego, żeby o tym opowiadać. Ta pasja może być bardzo różna. W tej książce są sportowcy bardzo utytułowani, jak Iga Świątek czy Michał Karbownik, który niedawno zadebiutował w dorosłej reprezentacji piłki nożnej, ale też tacy uprawiający sporty niszowe, jak Oliwia Smektała, która pływa synchronicznie, czy Szymon Ziemicki, który jest mistrzem Polski w jeździe agresywnej na rolkach. Jeżeli zastanawiacie się teraz, co to jest jazda agresywna na rolkach, to zapewniam Was, że jeszcze rok temu też tego nie wiedziałam i odkryłam ten sport w internecie właśnie dzięki Szymonowi. I ma taki świetny kanał na YouTubie, nazywa się Roller Ziemniak i może Was nauczyć jeżdżenia na rolkach, nawet jeżeli nie mieszkacie w tym samym mieście co on, bo wszystko krok po kroku tam tłumaczy i ja już naprawdę z tych filmów zamierzam korzystać tej wiosny. Nie zdążyłam przez pandemię zrobić tego wcześniej, ale jest to mój ambitny plan na przyszły rok. Są artyści, są społecznicy, są młodzi naukowcy, osoby, które potrafią zbudować baterię słoneczną z buraków albo taki specjalny kolektor, który oczyszcza wodę z leków. Jest Janek Gawroński, o którym, którego już znacie i z którym już się dzisiaj widzieliście. I Janek jest tutaj dlatego, że jego wielką pasją, moim zdaniem, może Janek mnie poprawi, jest zmienianie świata na lepsze. To też jest pasja, którą można odkryć i też czasem się odkrywa ją wtedy, kiedy dzieje się coś nie do końca dobrego. Jak wiecie, Janek ma na swoim koncie chyba już setki, myślę, że nie przesadzę, jeśli użyję tego określenia, pism, w których próbuje zmienić świat. Załatwia, żeby można było kupić bilet przez internet dla osoby z niepełnosprawnością, wycisza dzwonki w szkołach, pomaga innym uczniom, którzy mają trudności w nauce. No, Janek jest chodzącą bateryjką. Starałam się znaleźć takich bohaterów, ale starałam się znaleźć też takich bohaterów, w których odnajduję trochę siebie, czyli którzy pokonują przeciwności, którym nie zawsze w życiu jest łatwo. Nawet wtedy, kiedy na pierwszy, pierwszy rzut oka czy pierwsze wrażenie wydaje nam się, że w ich życiu wszystko jest bajką. Dlatego w tej książce znalazła się na przykład Viki Gabor, czyli zwyciężczyni Eurowizji, która pięknie śpiewa, ale ona też nie miała w życiu wcale lekko. Po pierwsze, mieszkała już w trzech różnych krajach, co zawsze jest trudne, bo zawsze trzeba się na nowo układać do siebie. Wie o tym każdy, kto zmienił chociaż klasę albo szkołę, a co dopiero kraj. A po drugie, jest z pochodzenia Romką, co nie jest niczym złym, jak wszyscy tutaj wiemy, bo my cenimy i dbamy o różnorodność, ale stało się powodem, dla którego Viki musiała słuchać o sobie wiele niewybrednych komentarzy. Mm. Usłyszała na przykład, że nie jest Polką, co jak wiecie jest naprawdę nieprzyjemne, bez względu na to, ile się ma lat, bo dlaczego to ktoś inny ma decydować o tym, kim wy jesteście i kim się czujecie. Viki wspaniale śpiewa i ważne jest dla niej o to, żeby śpiewać o tym właśnie, że w życiu możemy być różni, ale równi, że mamy moc, żeby ten świat zmieniać. Podobnie jest z Zuzią, Gabro-, e, Zu-, przepraszam, Gawrońska będzie mi wracała, Janku, pozdrawiam, z Zuzią Jabłońską z Gdańska, która też jest świetną piosenkarką i też trochę w życiu przeszła, bo zmaga się z zespołem Tourette'a, czyli takimi tikami, które sprawiają, że nie może się w pełni skoncentrować na sobie, bo przez jej ciało przechodzą dreszcze, trochę tak jakby było wam zimno. Takich bohaterów poznawałam, którzy przekonywali mnie, że żeby coś wygrać, żeby coś zrobić, żeby coś osiągnąć, czasem tą wygraną jest po prostu radość, pochwała kogoś znajomego. Trzeba pewne rzeczy robić wiele, wiele razy. Powtarzać, nie poddawać się, wstawać, robić jeszcze raz. I ja wiem, że to wszystko bardzo łatwo się teraz mówi. Że z perspektywy czasu, już jako osoba dorosła, dziennikarka, autorka książki, ciągle się uśmiecham, jak to mówię na głos, bo jeszcze cały czas w to nie wierzę, chociaż od premiery minęło parę miesięcy. Możecie powiedzieć, dobra, to jest dziewczyna, której już wszystko się w życiu udało. Można też powiedzieć, że miałam dużo szczęścia, bo miałam kochających rodziców i pełną rodzinę i obiektywnie poza skrzywieniem kręgosłupa i jakimiś drobnymi defektami jestem zdrowa. Nie są to rzeczy, które przeszkadzałyby mi na co dzień. Ale jestem też osobą, która już sporo widziała i widziała, że inni, którzy mieli gorzej i trudniej, zaszli jeszcze dalej i zrobili jeszcze więcej. Że są inspiracją dla mnie, dla osób młodszych od nich i starszych, że chcą opowiadać o tym, że nie zawsze w życiu jest łatwo, ale to, co ich zawsze ratuje, to jest właśnie ta pasja. Ta pasja, którą znaleźli, której szukali czasem bardzo długo, czasem ona się ujawniała po latach. Czasem słyszeli o tej pasji, że szkoda na nią czasu, że marnują energię i że właściwie po co to robią? Przecież na przykład nigdy nie będą mistrzami świata. Tylko że w tej pasji wcale nie o to chodzi, żeby tym mistrzem być. I myślę, że wy już doskonale to wiecie.
Ja bym mogła tak bez końca i właściwie jakbym wyciągnęła tę książkę, to mogłabym rozdział po rozdziale opowiadać wam te trzydzieści jeden historii i mówić o tym, jak bardzo zachwycają mnie ludzie, których spotkałam. Ale tego nie zrobię, chyba że będziecie mieli takie pytania i za chwilę będę na nie odpowiadać. Ostatnia rzecz, którą chciałabym wam dzisiaj powiedzieć, to że właśnie historia tych pasji i tych osób i moje własne doświadczenia zaprowadziły mnie do miejsca, w którym teraz jestem, też zawodowo, dlatego że właśnie podpisałam umowę na drugą książkę i korzystając z tego, że w tej książce było bardzo dużo optymizmu i bardzo dużo dobra i mogliśmy się dzielić właśnie swoimi pasjami i tym, co dla nas ważne, udało mi się zebrać wokół siebie wielu wspaniałych, optymistycznych i radosnych ludzi. I teraz ten ich optymizm, radość i to wszystko będziemy mogli skierować w nową stronę i znowu razem zrobić coś dobrego, bo moja następna książka, i mam nadzieję, że będziecie mnie w tym wspierać, bo wasza pomoc będzie mi bardzo potrzebna, będzie książką dla dzieci również, tak jak ta, bo tę książkę mogą czytać już dziewięciolatki, a wiem, że czytały i pięcio, i sześcio z pomocą rodziców. To będzie książka o zdrowiu psychicznym, o tym, dlaczego czasem jestem smutna, o tym, co powiedzieć, kiedy ktoś mówi, że nie chce już żyć, o tym, że musimy mieć dla bliskich ludzi coś więcej niż zdanie, że wszystko będzie dobrze. O tym, że ludzie czasem przestają jeść i to jest problem, w którym musimy im pomóc. O tym, że ludzie czasem mówią sobie przykre rzeczy, ale to wcale nie znaczy, że chcą komuś zrobić krzywdę. O tym, jak się bronić przed tą krzywdą, o tym, co powiedzieć komuś, kto bardzo długo jest smutny. To wszystko jest dopiero przede mną, ta praca się dopiero zaczyna. Będę chciała, tak jak w przypadku Young Power, rozmawiać z młodymi ludźmi, którzy zmagali się z depresją, z anoreksją, którzy mają napady lękowe, którym zdarzają się napady paniki, dlatego że uważam, że to, żeby o tym opowiedzieli, jest równie ważne jak to, że moi dotychczasowi bohaterowie opowiedzieli o swoich pasjach. Wydaje mi się, że to, co jest dla nas wszystkich istotne w pielęgnowaniu różnorodności, to objaśnianie tej różnorodności i tłumaczenie, że w świecie dla wszystkich nas jest miejsce, ale to, co jest najbardziej istotne, to to, żebyśmy sobie w tym świecie pomagali, się szanowali, nie tylko tolerowali. To szacunek jest dużo ważniejszy i to znacznie więcej. No i takim, mam nadzieję, jednak optymistycznym, mimo tego, że będzie to ciężki temat, akcentem, chciałabym zakończyć to swoje wystąpienie.